Witajcie! Ponownie bierzemy udział w Mistrzostwach Turystycznych Vlogerów i tym razem zabierzemy Was w miejsca owiane lekką nutką tajemnicy w województwie opolskim. Zaczynamy od razu z grubej rury, bo odwiedzimy miejsce, w którym podobno mieszka śmierć. Zapraszam.
Jesteśmy w Laskowicach, gdzie w podziemiach drewnianego kościółka w dębowej trumnie spoczywa zmumifikowane ciało młodej kobiety, nazywane Laskowicką śmiercią.
Nie jest to jedyna tajemnica, jaką skrywa to miejsce. Całkiem niedawno odkryto, że pod warstwą białej farby pokrywającej ściany kościoła od wewnątrz znajdują się kunsztowne polichromie. Niestety na razie widać tylko próbki niezwykłych, bezcennych obrazów, a całość czeka na odkrycie. Do grobowca zaglądamy z panem Danielem, który jest lokalnym przewodnikiem i znawcą historii. Dokładna tożsamość spoczywającej tu kobiety nie jest znana, ale wszystko wskazuje na to, że jest to młoda hrabina von Buchtitz, zmarła w 1608 roku. Nieznane są również przyczyny śmierci ani podstawy pochówku w tym miejscu. Wiadomo za to, że ciało nie było balsamowane i uległo naturalnej konserwacji. Wokół tajemniczej mumii narosło przez lata sporo lokalnych legend. Żeby je poznać, zajrzyjcie do Laskowic. Tylko nie zapomnijcie wcześniej umówić się na zwiedzanie. Kościół w Laskowicach jest częścią szlaku drewnianych kościołów i tak się składa, że nasze kolejne dwa przystanki również do niego należą.
Pierwszym jest kościół świętej Anny w Oleśnie. Jego powstanie związane jest z legendą o cudownym ocaleniu miejscowej dziewczynki przed rozbójnikami dzięki wstawiennictwu świętej. Początkowo niewielkie miejsce kultu, jakie powstało tu na skutek tego wydarzenia, było wraz z upływem lat i przybywających wiernych stopniowo rozbudowywane. Tak powstała budowla o niezwykłym kształcie, widocznym z lotu ptaka, przypominającym kwiat róży. Drugim naszym przystankiem na szlaku drewnianych kościołów jest kościół w Rożnowie, ale tutaj bardziej interesuje nas nietypowy obiekt znajdujący się tuż obok.
A jest to grobowiec rodziny von Ebenów wybudowany na kształt piramidy. Budowla ma 9 metrów wysokości. Zaglądając do środka przez niewielkie boczne okienka można dostrzec trumny ustawione w mroku.
Zmieniamy klimat na bardziej przyrodniczy. Dotarliśmy do miejscowości Pokój i do miejskiego dużego parku, w którym znajduje się bardzo dużo ciekawych obiektów, a najciekawszym, do którego właśnie zmierzamy, jest jedna z najstarszych sosen w Europie.
Park ma powierzchnię około 173 hektarów i obejmuje zarówno lasy, jak i liczne stawy. Przyroda komponuje się tutaj z elementami stworzonymi ludzkimi rękoma, które przetrwały historyczne zawieruchy. Spacerując ścieżkami natkniemy się na liczne pomniki, rzeźby oraz klimatyczne ruinki. Do najbardziej znanych i charakterystycznych miejsc w parku należy rzeźba śpiącego lwa. Podjęliśmy się karkołomnego zadania znalezienia drzewa w lesie, ale udało się. Trochę pobłądziliśmy, ale faktycznie jest. Jest to jedna z największych, jeśli nie największa sosna wejmutka w Europie. Podobno jej pień ma ponad 5 metrów w obwodzie. Także całkiem sporych rozmiarów, no i robi naprawdę imponujące wrażenie.
Na krótki spacer zatrzymujemy się w Turawie, ponieważ ze znajdującym się tutaj pałacem związana jest ciekawa historia i legenda. Podobno niedaleko pałacu można czasem zobaczyć czarnego konia z białą gwiazdą na czole. Ogier staje dęba, a spod kopyt strzelają mu iskry. Nie da się do niego zbliżyć, bo zwierzę rozpływa się we mgle. Podobno jest to zaklęty pałacowy stróż opiekujący się dawnymi włościami, które niestety mimo to powoli popadają w ruinę. Góra Świętej Anny to przede wszystkim cel pielgrzymek, ale nas do tego miejsca przyciągnęło coś zupełnie innego.
Najwyższe wzniesienie masywu chełmskiego o wysokości 407 metrów nad poziomem morza to jednocześnie wygasły wulkan sprzed 27 milionów lat. Wokół jego kaldery została wytyczona ścieżka dydaktyczna. Teren jest również rezerwatem, w którym spotkać możemy ciekawe rośliny oraz zwierzęta. Pierwszy dzień zwiedzania Opolskiego kończymy w szczerym polu. W tle mamy górę Świętej Anny, jest cudownie piękna, magiczna atmosfera, a zaczynamy już jutro kolejnymi ciekawymi miejscami.
Rozpoczynamy dzień drugi zwiedzania. Dziś zajrzymy m.in. do kilku ciekawych miast i miasteczek, a zaczniemy od Brzegu, który przyciągnął nas swoją piękną starówką i zamkiem Piastów Śląskich, zwanym Śląskim Wawelem. Zaraz sprawdzimy dlaczego. Renesansowy wygląd zamek zawdzięcza Jerzemu II Brzeskiemu i jego żonie Barbarze, którzy panowali tu od połowy XVI wieku. To właśnie oni witają nas nad bramą wjazdową. Nad nimi znajdują się popiersia władców Polski oraz książąt śląskich.
Zaglądamy do środka na dziedziniec z trzech stron otoczony krużgankami ozdobionymi na wzór Zamku Królewskiego na Wawelu. Przy okazji zwiedzania zamku w Brzegu warto wybrać się również na krótki spacer dookoła rynku, nad którym dominuje wysoka wieża dobrze zachowanego ratusza.
Opuszczamy Brzeg, jednak do kolejnego przystanku nie musimy jechać daleko. Kolejnym miejscem na naszej trasie jest gotycki kościół świętego Jakuba w małej miejscowości Małujowice. Z zewnątrz nie wyróżnia się niczym szczególnym na tle podobnych jemu kościołów, ale za to w środku jest niesamowity. Przekraczamy gotycki portal i przenosimy się w czasie o około 600 lat. Ściany kościoła zostały pokryte misternie wykonanymi polichromiami przedstawiającymi sceny biblijne. Zdobienie wnętrz w ten sposób było w tych okolicach dość popularne, jednak nieczęsto spotyka się je w tak dobrym stanie. Duże wrażenie w świątyni robi także strop, który pokrywa 640 unikatowych, pomalowanych w ozdobne wzory desek. Podróżując w okolicy Brzegu, zdecydowanie warto zaplanować wizytę w tym miejscu. Spacerując wokół kościoła warto zwrócić uwagę na krzyż pokutny. Takie krzyże były stawiane przez winowajców w miejscu zbrodni i były wyrazem zadośćuczynienia za dokonane winy.
Na odrobinę dłuższy przystanek i spacer zatrzymujemy się w Kopicach. Ze znajdującymi się tutaj ruinami pałacu związana jest historia, jak z bajki, o śląskim Kopciuszku.
Swój największy rozkwit pałac zawdzięcza Joannie Gryzik, która z dziecka służącej, zaadoptowana przez bogatego urzędnika, odziedziczyła spory majątek, a następnie wyszła za mąż za hrabiego, który zakupił dla niej zamek w Kopicach. Rozbudowywany i upiększany przez lata, stał się perłą okolicy i otoczony stawami często nazywany był pałacem na wodzie. W pałacowej oranżerii rosły tropikalne rośliny, a w ogromnym parku znajdowało się podobno 3000 rzeźb zwierząt o naturalnych rozmiarach.
Początek upadku tego pięknego miejsca nastąpił pod koniec II wojny światowej, kiedy większość dóbr została rozkradziona. Następnie już po wojnie pałac został przekształcony na magazyn zboża i został podpalony w celu ukrycia jego kradzieży. Tak zamienił się w ruinę, ale może kiedyś odzyska chociaż część dawnej świetności. Obecnie ten teren jest ogrodzony i można obejrzeć go z daleka. Spacerując po parku natkniemy się też na pewne pozostałości, jak kolumna zwycięstwa, opustoszały rodzinny grobowiec i stylizowana na ruiny, ale dostępna dla zwiedzających tak zwana Mysia Wieża.
I to tyle. Dotarliśmy do Nysy, miasta o wieloletniej tradycji, które właśnie obchodzi swoje 800-lecie.
Największym budynkiem Nysy jest Bazylika Świętego Jakuba i Świętej Agnieszki. Budowlę od początku planowano tak, aby robiła niezwykłe wrażenie i można powiedzieć, że efekt się udał, a w Polsce swoimi rozmiarami bryła budynku ustępuje tylko gdańskiej Bazylice Mariackiej. Aby wyobrazić sobie skalę przedsięwzięcia, dodajmy, że wewnętrzne kolumny mają wysokość 27 metrów, a tuż obok kościoła znajduje się 43-metrowa dzwonnica, którą planowano aż na 100 lub 120 metrów, jednak nigdy nie została ukończona.
Wśród ładnych kamieniczek na rynku na uwagę zasługuje dom wagi, w którym przechowywano wzorce miar, jakich mieli przestrzegać kupcy. Nysę nazywano Śląskim Rzymem jeszcze przed tym, jak w 1701 roku została tam wybudowana fontanna Trytona, wzorowana na tej z Rzymu. Inskrypcję SPQR oznaczającą Senat i lud rzymski zastąpiono SPQN, czyli Senat i lud nyski. Po przeciwległej stronie rynku stoi tak zwana piękna studnia, zabezpieczona misternie wykonaną kratą, ważącą ponad 2,5 tony. Studnię wieńczy dwugłowy orzeł Habsburgów.
Nysa okazała się bardzo ładnym, bardzo uroczym miasteczkiem i bardzo nam się spodobała. Ale jak każde miasto o długoletniej historii ma też swoje mroczne momenty. I tak w XVII wieku w Nysie i w okolicy dochodziło do licznych prześladowań i procesów czarownic. I szacuje się, że w samej Nysie spalono około 1000 kobiet. I z tego tytułu Nysa znajduje się na szlaku czarownic, tak samo jak Paczków i Otmuchów, i do Otmuchowa właśnie teraz zmierzamy.
Rozpoczynamy trzeci dzień zwiedzania województwa opolskiego w poszukiwaniu jego tajemnic. Dziś zajrzymy do zamków i pałaców, ale te zamki i pałace pokażemy Wam w osobnym odcinku, który specjalnie na tą okazję szykujemy. A tymczasem rozpoczynamy w zamku w Niemodlinie.
Do zamku dostać się można przez most Czterech Świętych, którzy strzegą miasta oraz okolicy przed nieurodzajem i klęskami żywiołowymi. Są to święty Florian, Wendelin, Jan Nepomucen i Antoni. Nie należy wahać się przed wejściem na dziedziniec wewnętrzny, co jak widać niektórym przychodzi z trudnością.
Jak przystało na zamek, który ma ponad 700 lat, zebrało się tu sporo legend. Jedna mówi o Białej Damie, a inna o siedmiu mnichach, którzy szukali schronienia w zamku i wtedy ówczesny władca, książę Bolko, kazał zrzucić ich z wieży, z murów, bo przeszkodzili mu w zabawie. Podobno na murach w tym miejscu pojawiły się plamy krwi, których nie dało się zmyć, dlatego też posadzono bluszcz, żeby zatrzeć ślady zbrodni. My bluszczu jednak nie widzimy, za to największą tutaj teraz atrakcją są krążące wokół daniele.
Które swobodnie można zapętlić i używać jako sposobu na bezsenność.
Niedaleko zamku znajduje się arboretum, a w nim tajemniczy głaz, którego właśnie poszukujemy w lesie.
Głaz ten ma 815 cm w obwodzie i jest jednym z największych tego typu głazów tu w okolicy. Został po zlodowaceniu, ale miejscowe legendy mówią o tym, że jest rzucony w te miejsce przez diabelskie siły albo też anielskie siły, nikt tak naprawdę nie wie przez jakie.
W lesie można zostać na dłuższy spacer i nacieszyć się dziką przyrodą, ale my jedziemy dalej.
Dotarliśmy do Mosznej. Znajduje się tu pałac, który jest jedną z najciekawszych atrakcji województwa opolskiego. Już z zewnątrz robi piorunujące wrażenie, a nie możemy odpuścić sobie takiej okazji i wybieramy się na zwiedzanie do środka.
Wnętrze zamku również jest pełne przepychu, nas jednak interesują głównie tajemnice i legendy związane z zamkiem. Tak się składa, że większość z nich związana jest z właścicielem hrabią von Tiele Wincklerem. Pierwsza z legend mówi, że zawarł on pakt z diabłem, aby w błyskawicznym tempie ukończyć odbudowę i rozbudowę wcześniej podpalonej przez samego siebie posiadłości. Podobno wizerunek diabła został umieszczony w wielu miejscach zamku, w tym na jednej z wież, ale zrzucono go po śmierci hrabiego.
Od śmierci hrabiego zepsuta pozostaje zamkowa winda, której działanie podobno miało być częścią zawartego z diabłem paktu. Jak dotąd próbujących naprawić windę spotykają nieszczęśliwe wypadki. W pałacu odnaleźć można wiele symboli masońskich i mówi się, że hrabia należał do tego stowarzyszenia. Nie jest to potwierdzone, ale podobno w jednej z części jego gabinetu odbywały się wolnomularskie rytuały.
Znajdujemy się właśnie na najwyższej wieży zamku.
Wież było podobno 99, bo gdyby przekroczono tę liczbę, według prawa należałoby utrzymywać garnizon zamkowy i płacić wyższe podatki. Zamek w Mosznej intryguje i zachwyca. Ponieważ jest to niezwykle atrakcyjny punkt w skali całej Polski, warto wybrać się tu w ciągu tygodnia, aby uniknąć weekendowych tłumów. Z Mosznej dojechaliśmy do Pruszkowa, gdzie udajemy się na zamek.
Na dziedzińcu znajduje się fontanna, pod którą kiedyś była studnia połączona z pobliskim stawem. I tą drogą do zamku dostawała się meluzyna, czyli nimfa wodna, która wabiła i zabijała mężczyzn.
Próbowaliśmy w parku odszukać figurę Meluzyny, która podobno do 2004 roku była zaginiona. Najwidoczniej nadal jest, bo nie potrafiliśmy jej znaleźć, dlatego jedziemy dalej, pokażemy Wam jeszcze dwa ciekawe miejsca.
Na ślad mitycznego stworzenia natrafiamy dopiero na rynku w Krapkowicach.
Dojechaliśmy do miejscowości Rożniątów i będzie to nasz ostatni przystanek dzisiejszego dnia, a będą to diabelskie ruiny. Otóż mieszkańcy w XVII wieku wierzyli, że to wzgórze, na które właśnie idziemy, jest opanowane przez diabła. Dlatego postanowili na szczycie wybudować kapliczkę, ale za każdym razem to, co w ciągu dnia wybudowali, w nocy było przez diabła burzone. I tak zostały tylko właśnie ruiny po tym przedsięwzięciu. Także tu będziemy kończyć naszą przygodę w województwie opolskim z tajemniczymi miejscami. Dziękujemy za wszystkie oddane na nas głosy. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Aha, wypatrujcie filmu o pałacach i zamkach, bo ukaże się zaraz po tym filmie. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, cześć.